Tarot na miłość. Karty Tarota dają do zrozumienia, że w ostatnim czasie pod kątem uczuciowym jest nieco gorszy czas. Wiele osób z Was może odczuwać wewnętrznie taki zastój, jakby nagle wszystko stanęło w miejscu. Również też tutaj karty wskazują, że odczuwacie wewnętrzny niepokój. Najprawdopodobniej stosunkowo mocno denerwujecie się przez swoją sytuację uczuciową. Z jednej strony pragniecie miłości, z drugiej strony wszystko zdaje się Was przerastać. Mimo wszystko na podstawie tych kart, które tutaj wychodzą, jest to bardzo dobry czas na to, żeby wgłębić się w siebie, w swoje uczucia, w swoje myśli. Przede wszystkim przepracować stare problemy, przepracować stare kłopoty i to, co było kiedyś. Warto wgłębić się również też swoje wzorce, a zaistniałej sytuacji przede wszystkim czerpać wiedzę i nowe, powiedziałabym też, umiejętności. Są to karty, które w tym przypadku dają do zrozumienia, że warto byłoby posłuchać jakiejś osoby z boku, osoby, która daje Wam mądre porady odnośnie sytuacji uczuciowej. Są to karty, które wskazują, że aktualnie panuje dosyć zastój, pojawiają się też nerwy, ale mimo wszystko jest to czas, który jest potrzebny, ponieważ dzięki temu będziecie mieć możliwość, żeby wgłębić się w siebie i posłuchać głosu swojego serca.